Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji, a tym razem na tak zwanym widelcu mamy Hondę CB750. Bardzo fajny motocykl, youngtimer, słuchajcie, naprawdę to już jest taki klasyk, klasyk, klasyk przez duże K. Fajny w ogóle mi się tutaj wieczór trafił, ponieważ mogę dzisiaj już drugą prezentację kręcić. Jest to jedna z moich ulubionych czynności. I ta prezentacja będzie troszeczkę inna niż inne, dlatego że motocykl ma zimny silnik. A chcę tutaj Państwu coś pokazać, mianowicie jak pięknie to coś odpala, pracuje, jaka jest piękna kultura pracy tego silnika, nawet na zimnym. Ja nazywam się Tomasz Rezmer i prawie 20 lat zawodowo zajmuję się motocyklami. Zapraszam na prezentację. Zaczynajmy badać tego pacjenta. Słuchajcie, tak wygląda silniczek. To jest w ogóle motocykl z lat 90., 97 rok konkretnie. Egzemplarz ma prawie 30 lat i jest zachowany w stanie oryginalnym. Oprócz oczywiście takich rzeczy, które wypada zrobić w motocyklu, który ma już swoje lata. Na przykład wymiana tarcz hamulcowych, przewodów. Tutaj jest to wszystko założone firmy TRW, z tego co zauważyłem. Jest to zrobione po to, żeby było bezpiecznie. Dodatkowo mamy tutaj kilka śrubek wymienionych na niebieskie, założoną szybę firmy MRA, także naprawdę fajnie. Mamy tutaj też założone grzane manetki. Gdybyśmy się chcieli przejechać w jakieś dni chłodniejsze, jak najbardziej można. A uwierzcie mi, że tym motocyklem się jeździ przesympatycznie i ten egzemplarz, ten motocykl, ten model motocykla, taka klasyczna stara Honda, naprawdę powoduje, że aż się chce nią jeździć. To jest motocykl w ogóle z takich lat, że on jeszcze nie jest drogi, ale jeszcze też nie jest zniszczony. Więc można kupić w rozsądnej cenie egzemplarz, który jest zachowany w oryginale. Słuchajcie, te wszystkie tutaj dekle na silniku, czy tutaj, czy tutaj, to są jeszcze oryginalne dekle. Tego nikt jeszcze nie polerował. To zostało zrobione fabrycznie, zabezpieczone jakąś tam powłoką bezbarwną i tak się cały czas trzyma i z tym się nic nie dzieje. I jeszcze taką jedną może ciekawostkę opowiem, zanim odpalę tutaj serduszko w tym pięknym motocyklu. Jest na przykład rzecz taka, że motocykl ten nigdy nie miał regulowanych luzów zaworowych. No naprawdę. Nigdy nie miał regulowanych luzów zaworowych. A przejechane 40 parę tysięcy, także przebieg ten jak na rocznik 97 jest malutki. To jest oryginalny przebieg. Mamy tutaj wyciąg z cepiku. Historia pokazuje, że wszystko jest w porządku. Jest, jak to się mówi, czysta. No to teraz zdradzę tajemnicę. Wiecie, że ta Honda ma hydrauliczną regulację luzów zaworowych? Ja wiem, że to nie jest jakiś super ewenement, że są motocykle z taką kasacją luzów zaworowych, ale nie każdy wie, że właśnie popularna CB750 coś takiego miała. <coughs> Dobra, dosyć tego ględzenia. Zobaczcie, tutaj możemy sobie złapać rury wydechowe. Są one zimne, motocykl nie był odpalany od wczoraj.
Wczoraj nim zrobiłem krótką przejażdżkę. Po prostu pięknie. Banan na ustach cały czas. Zapłon, ssanie jest odpalany. Czy wy to słyszycie? Ja nie wiem, jak to będzie w telefonie słychać, ten dźwięk, ale to jest po prostu coś przepięknego. Dla fanów mechaniki, kultura pracy tego silnika, jego taki piękny, zrównoważony dźwięk jest po prostu genialny. I wyłączamy ssanie. Słyszycie to? Czy wy słyszycie, jak to coś pracuje? Z racji tego, że mamy tutaj silnik zimny i olej gęsty, ja nie będę oczywiście tego egzemplarza tutaj w żaden sposób gazować. Natomiast, aj, słuchajcie, naprawdę, jak spadnie śnieg w zimę, to nic, tylko sobie postawić fotel w garażu, otworzyć browarek, posłuchać, jak ten silnik pracuje i powspominać, jak fajnie było latem się przejechać tym motocyklem i czekać na kolejną wiosnę i lato. No a co do pory roku, mamy teraz początek lata, więc jeżdżenia przed nami jeszcze bardzo dużo. Wszystkie najlepsze miesiące, czyli koniec czerwca, lipiec, sierpień, wrzesień, a także październik i listopad czasami przed nami. Także jeżeli ktoś chce posmakować klasycznej jazdy, no to fajnie. Egzemplarz, słuchajcie, jest super. Tak jak mówiłem, tutaj hamulce, wszystko jest w szyku, jak najbardziej, klocki są prawie nowe, opony są, zestaw napędowy jest prawie nowy. Nie wiem, oleje, to wszystko zostało porobione. Ten motocykl, słuchajcie, niedawno był na przejażdżce w Chorwacji. Jeździł po chorwackich górach. No, tak. Jak zrobił tą trasę? Bezawaryjnie. Nie będziemy tej starej Hondy gazować na zimę, ale zobaczcie, jaka to jest kultura pracy, no kurde. Pięknie, co? I to jest, słuchajcie, piękne w takiej motoryzacji. W latach 90. robili chyba najlepsze, najbardziej udane, najbardziej trwałe konstrukcje. Słuchajcie, to jest motocykl legenda. Jak on wyszedł na przełomie lat 60. i 70., to po prostu była rewolucja. A to jest ostatni wypust 750 CB750. Prawie 30-letni klasyk. Świetny stan, zachowany w oryginale, w rozsądnych pieniążkach. Jeżeli ktoś chciałby go kupić, jak najbardziej można nas znaleźć w dolnej grupie. Jest to województwo kujawsko-pomorskie. Można nas znaleźć w internecie na stronie rezmermoto.otomoto.pl. A najlepiej, jeśli ktoś ma jakieś pytania, proszę dzwonić do mnie pod numer 606 407 608.
Nie muszę chyba wspomnieć, że motocykl jest zarejestrowany, opłacony. Z tego co kojarzę, to jest przegląd i OC chyba na rok wykupione do maja mniej więcej przyszłego roku, także co przyszły nabywca musi robić? Uzupełniać poziom paliwa. Olej to wszystko było tutaj zmienione nowe, ma przejechane, nie wiem, może 1000, może 2000 km, tyle co w tym sezonie przejechało. I to wszystko. I wjechało na górę o wysokości prawie 2000 metrów na Półwyspie Bałkańskim. Świetny motocykl. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do kontaktu i do zakupu. Trzymajcie się wszyscy. Hej!